Nasz reportaż moglibyśmy zacząć prozaicznie. Na jednej z węzłowych stacji kolejowych rozpoczyna się powszedni dzień. Ale chociaż dzień był wtedy powszedni, to jednak stacja wcale nie była przeciętna ani typowa. Moglibyśmy więc zacząć poetycznie, ot choćby cytując wiersz Tuwima. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Ale choć oliwa spływała niczym pot, to jednak lokomotywa nie była ani ciężka, ani ogromna. Bo na węzłowej stacji w Myszyńcu przygotowywała się do codziennej drogi stara, poczciwa ciuchcia. I teraz już wiadomo, że reportaż musimy zacząć sentymentalnie, z łezką. Bo to jest przecież najstarsza obecnie w kraju kolejka wąskotorowa. W takiej postaci znają ją i pamiętają tylko starzy ludzie. Kursowała kiedyś taka, panie dzieju, ze stacji Warszawa Most. A tu jest. I dla Myszyńca, nazywanego często stolicą Zielonych Kurpi, stara ciuchcia jest nadal użyteczna. Stolica to brzmi dumnie. Ale chociaż Myszyniec nigdy nie uzyskał nawet praw miejskich, to jednak swoje obowiązki reprezentowania Kurpiowszczyzny zawsze wypełniał należycie. Najchlubniejszą kartą w jego dziejach był rok 1702. Kurpie zadali wtedy klęskę wojskom szwedzkim na Kopańskim moście nieopodal miasta. Dziś Myszyniec wiedzie życie spokojne, zdaniem wielu mieszkańców za spokojne. Cotygodniowy targ na rynku, podobna atrakcja w Ostrołęce, wyprawa do spółdzielni w Kadzidle z gotowymi wyrobami ludowymi. W tym właśnie codziennym bytowaniu kolejka odgrywa swoją rolę, jest łącznikiem ze światem. Są wprawdzie tacy, którzy przebąkują i to coraz częściej, że lepiej i sprawniej może ją zastąpić autobus. Ale niech spróbują dojechać do Kadzidla, do Siarczej Łąki, do Wydmusów, kiedy śnieg pokryje szosę łączącą Myszyniec z Ostrołęką. Każdy autobus utknie wtedy w zaspach. Ciuchcia zaś przejedzie i nawet o czasie dotrze do celu.
A ten specjalny, niemal rodzinny nastrój, panujący zazwyczaj w każdym wagoniku. Wszyscy się tu znają, nieraz od kilku pokoleń. Wszyscy rozumieją. Wagon kolejki staje się więc terenem wymiany sąsiedzkich poglądów, często plotek, kto ich nie lubi. Sprzyja różnym pogwarkom od serca. Niepowtarzalna atmosfera. Ani się obejrzysz, a tu już Ostrołęka. Spróbujcie przeżywać takie chwile w pędzącym Jelczu lub Sanie. Jest też w Myszyńcu grupa ludzi, której losy związały się z ciuchcią chyba nierozerwalnie. Kolejarze. Stała posada, mundur, węgiel, bezpłatny bilet. Tutaj ceni się to wszystko znacznie wyżej niż gdzie indziej. Taka praca to pozycja. Wszelkie aluzje o starości i nieprzydatności kolejki traktowane są w tym środowisku jako osobista obraza. Padają wówczas koronne argumenty w obronie ciuchci. Przewozimy rocznie prawie 400 tysięcy pasażerów. I rzeczywiście, dojeżdżają kolejką robotnicy do fabryk w Ostrołęce i w Łomży. Korzysta z niej młodzież ucząca się w szkołach średnich w miastach. Jeżdżą na koniec rolnicy, których łączą z powiatowymi ośrodkami coraz mocniejsze więzy wspólnych spraw gospodarczych. No a oprócz tego jest jeszcze drzewo. Puszczańskie bogactwo Kurpi to cała historia. Były czasy, że czerpano stąd głównie miód, żywicę i smołę. Z tego utrzymywała się przez wieki miejscowa ludność. Ale to już odległa przeszłość. Od kilkudziesięciu lat podstawowym produktem wywozu stało się drewno, a podstawowym środkiem transportu właśnie kolejka. Jej rola w tej dziedzinie ma zresztą i ciemną kartę. Trzeba o tym wspomnieć. To nie my, a Niemcy w roku 1915 wybudowali pierwszą linię właśnie dla wywozu kurpiowskiego drewna. Dzisiaj lasy kurpiowskie, chociaż nadal stanowią ważną bazę surowcową dla przemysłu drzewnego i celulozowego, są eksploatowane racjonalnie, planowo, z myślą o przyszłych pokoleniach. Kiedy więc ze stacyjek leśnych w Rudnem, Łysem, w Cieloszkach, w Turośli odjeżdżają wagony załadowane dłużycami, można być spokojnym, że na miejsce wyciętych drzew są już przygotowywane młode sadzonki. Pociągi towarowe wędrują najczęściej do tartaku lub do fabryki celulozy.
To są tak zwane drzewne szlaki myszynieckiej kolejki, prowadzące w stronę dwóch krańcowych stacji, Łomży i Ostrołęki. Ale jest i trzecia linia, i trzecia końcowa stacja, Kolno. Ta trasa to nieomal ważna magistrala handlowa. Maszyny rolnicze, węgiel, meble, żywność, pasze. Wszystko to dociera do Kolna tylko za pośrednictwem ciuchci. Kolej szerokotorowa tu nie dochodzi. Na rampie panuje tu nieraz taki ruch, że nikt by nie uwierzył, że to niewielkie miasto. Podobny rytm można spotkać i na targach, bo kolneńskie targi mają stare i chlubne tradycje, jeszcze z czasów, gdy miasto było dużym ośrodkiem handlowym. Położone na ważnym szlaku prowadzącym z Mazowsza do Prus, Kolno umiało z tego wyciągnąć brzęczące korzyści. Zwłaszcza w XVI wieku kwitło tu rzemiosło, zjeżdżali się do miasta kupcy i okoliczni chłopi. Już wtedy usługi dla ludności, jakbyśmy to teraz nazwali, sowicie się mieszkańcom Kolna opłacały. Dziś niestety miasto podupadło. Zniszczyła je zwłaszcza ostatnia wojna. Brak tu mieszkań, nie ma zakładów przemysłowych. Ale miejscowe władze nie rezygnują z ożywienia miasta. Zamierzają nawiązać właśnie do owych XVI-wiecznych tradycji. Chcą przekształcić Kolno w ośrodek usługowo-handlowy dla rolniczego zaplecza. Te plany są już częściowo realizowane. Wprawdzie nowe bloki sąsiadują jeszcze ze starymi ruderami, traktory i motocykle mijają się z licznymi furmankami, ale właśnie te kontrasty świadczą, że w mieście coś się dzieje. Wszystkie te zmiany nastąpią szybciej, kiedy miasto otrzyma lepsze połączenie komunikacyjne. Ale skoro mówimy o komunikacji, to czas wrócić do bohaterki naszego reportażu, do ciuchci, która nas do Kolna przywiozła. Czy znajdzie dla siebie miejsce w tym zmieniającym się świecie? Już jest przecież, mimo swej ciągłej użyteczności, anachronizmem. Wyruszy kiedyś, pewnie już nie za długo, w swój ostatni kurs. Takie są prawa rozwoju techniki i postępu. Ale zanim to nastąpi, życzymy staruszce zielonej drogi.